Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na, na grzybkach w lesie i zbieramy grzybitwy.
Mam tylko dwa. Na razie mam takie dwa duże. Ra.
Masz?
Mam takie duże dwa.
Pokaż jakie. O, ale ładne grzybki. Dwa. Patrz co tu, zobacz jak tu rośnie sobie.
Ale to nie ten.
<laughs> Pod drzewem. No dobry, zobacz. Widzisz?
No wiem, ja się znam na grzybach, no to nie wiem. Ja wiem, które są.
No i tu masz dwa, to takie ładne trzy, nie?
No takie ładne.
Dobra.
Następne.
Następny, bliźniaki.
Taki jeden, tak, jest jeden.
<laughs> Pokaż.
No to jest jeden tu i drugi. Są takie dwa.
No. Taki tu mamy las. I
Jeszcze może coś znajdę.
grzybków są, ale są małe, ale są. Niektóre są takie średnie, ale dużych takich aż nie ma, ale ludzi też dużo było, bo już mijaliśmy. <clears throat> Ale coś tu się, na, coś się nazbiera.
Mam następnego.
Tam chodzi Karol z Basią, a ja z Kingą. Kinga ma następnego. No, ja nagrywam i nie szukam.
Następnego, tata.
<clears throat> Masz? Fajnie. No to szukaj dalej. Ty to, ty to masz oko. I do kasy, i do grzybów. Nie?
O,
Pokaż, jakiego masz.
takiego.
Aha. No takie ma. Daj. Schowamy. Dobra, będziemy jechać dalej. Nagrywać później. Jak coś znajdziemy, to się włączę. I co tu masz?
Takiego grzyba.
Ale ładne dwa. Pokaż ich tu. Jakie ładne grzybki masz.
Tu leżały koło pnia.
Dobrze.
Rosły.
Super.
To tu rosły.
O, jest Karolek. <laughs> Co tu znalazłeś? Też czarny łepek, nie?
No.
Dwa. Super. Tak sobie chodzimy.
Ja pójdę.
Fajne odprężenie. Odpoczynek po wczorajszym meczu, w którym Lech niestety przegrał.
Jak widzowie nie patrzyli, jak widzowie nie patrzyli, mamy tyle.
No, na razie mamy <laughs> tyle. Gdzie to jest?
A, a, a mama i, i, i Karo mają sześć.
Tu. Ale na obiadek będzie. Jeszcze dopiero zaczynamy, także.
Ej, stop, stop, stop! Coś to szalał, tu masz. Prawie.
No widzisz.
Jakie to jest trudne takie. O, jest, i mamy.
O, i mamy
Chyba nie mamy. Się mylą, no mi te grzyby. Bo jedno jest pomarańczowe, drugie te, drugie te.
dopiero początek, także o, Basia tam jest.
Mama, mama, mama ma teraz siedem albo osiem. O, mama, mama, mama.
Mhm. dwanaście, ale to dopiero początek. Jeszcze idziemy dalej tam. Hop, hop, hop. Z powrotem znowu pójdziemy drugą stroną. Będzie na obiadek z śmietanką, cebulką. Uch. Może gdzieś jakieś ten prawdziwki się znajdzie. Tam pójdziemy, bo mam pewne miejsce.
I to na pewno ten grzyb.
Ale ludzi jest tyle, że... No ale wiadomo jak to jest na grzybach.
Nie ma. Myślałem, że to będzie ten grzybek, ale nie.
Dwóch przejdzie, trzeci znajdzie. <laughs> Nie? Dobra, widzimy się później. Basia z tym Kingą tam jest.
Ale patrz, jest. Tak.
Pokaż.
Tu.
No to zrywaj. O, ładny. Ładny. Ładny łepek. Okej. I tak pomału jest trochę tych grzybków. Nie?
Tak.
Rosną sobie. Ludzi dużo. Ale na kolację będzie, a może i kolacja i obiad. Tam Basia z Karolem. No.
Znalazłem, znalazłem trzy grzyby w jednym miejscu.
No widzisz? <laughs> No to fajnie. Pokaż je. Jeszcze z mchem.
O nie.
Uj, spadł ci. Pokaż. O. Fajne grzybki. Super.
A my szukamy sami. Mama jest ta, z Karolem.
Dopiero jesteśmy pół godziny, więc...
Mama jest z Karolem, a ja jestem z tatą.
No, ale fajnie. Ja pierniczek to lubię chodzić po lesie.
Polecamy to miejsce.
<laughs> No.
Można nawet się zabawić w to.
No.
To jest fajna zabawa nawet.
Tak. Odpoczynek.
Tak.
Nie?
Dobra, idę zobaczyć po tych ciągów się.
Fajny odpoczynek na grzybkach. No i tak chodzimy i sobie zbieramy.
Pójdę.
Te mniejsze może jakiś słoiczek w ocet zrobię.
Ała.
My dopiero pół godzinki jesteśmy, także przewidujemy tutaj do czterech pięciu godzin sobie pochodzić. To jest duży, wielki las, że coś się uzbiera. Dobra, łączymy się później. <coughs> No i Kinuś, znalazłeś kozaka?
Znalazłem kozaka.
Pokaż go. Taki malutki, ale jest. Pokaż go, pokaż go tak. O. Kozaczek. Ale jest. Tu taki mamy chaszcza. Nie wiem, czy tam wejść. Możliwe, żebym coś tam znalazł. Tu kozak był. Może będzie. Zobaczymy, jak to dalej tu pójdzie. Kinusia znalazła kozaczka małego.
Może będzie drugi kozak.
A tu co jest? Co to jest?
Może będzie drugi kozak. Zobaczmy.
No.
Eee, ale ciężko się wyrywa.
Jest kozak.
Kozak.
No widzisz.
Następny kozak.
Następny kozaczek.
Ale taki duży.
O. Nie.
No duży.
To będzie szatan. Tego nie.
To może znajdę się.
Nie, nie, nie. Już widzę, że to jest szatan.
Poczekaj, to ja wejdę tam na chwilę.
Tego trzeba wyrzucić, bo się potrujemy.
Au.
<laughs> Znaczy nie, od szatana by się nie, nie, tak nie zatruł, ale całe grzyby zepsute, gorzkie.
To wejdę.
No wejdź tam, zobacz w te chaszcza. Czy tam coś jest, czy nie ma. Zobaczymy. Myślałem, że
Dobra, dobra. Jest kozaka?
bo to są takie już chaszczore. Tak sobie wejdź i idź tam tym górą i zobacz, czy coś tam rośnie, czy nic. Nie?
Nie, nie ma nic.
Nie ma nic.
Tam tylko rosną jakieś drzewa i koniec.
<laughs> No, nie chcę wejść. <laughs> Dobra.
I trujące grzyby tam są.
No.
Tam rosną trujące grzyby. Się potrujemy tutaj na chwilę.
Dobrze. Fajnie się chodzi. Super. Okej. Mamy przy sam, na samej dróżce, <laughs> ścieżce jest prawdziwek. Trochę obżarty, ale jest.
Ej, nie uwierzycie, w jednym miejscu znaleźliśmy piętnaście grzybów tam, gdzie byliście.
No, oto prawdziwek.
Godzina przez ślimaka.
<laughs> Ugryziony przez jakąś zwierzynę, ale jest. Fajnie. <laughs> Trzymaj. Idziemy dalej, nie?
Tata, tata, jak tam byliście, tam nie, to tam piętnaście grzybów koło siebie było.
No. No. O widzisz, idzie Basia. O, gdzieś tam się chowa za drzewami, żeby jej widać nie było. <laughs>
Wyjdziesz w taki pójdziemy teraz.
O, chodzi.
Ciekawe, że ile mamy grzybów. No, wy coś koło tego wam. Coś koło, coś koło wy macie.
I teraz idziemy tam dalej w chaszcza. Będzie dobrze.
Tyle mamy.
Posiłek.
Na dworze smakuje.
<laughs> Pajda chleba. A ty co, Karolek?
Kabanosy zjadł.
Kabanowski. No, i trzeba się posilić.
Proszę.
Herbatka jest zrobiona.
Chociaż są ludzie, coś mają.
No.
Herbatkę mają, bo my już kawę zdążyliśmy wypić, o.
No.
Kanapki też są.
Idziemy dalej.
Bo przecież w domu nie było czasu się najeść.
No nie ma.
Nie smakuje, na dworze lepiej.
Po meczu przyjechaliśmy, była pół do pierwszej w nocy i spania i rano o pół do ósmej już wstawianie. Ciężko było.
Jeszcze?
No ale jesteśmy, chodzimy.
Ja mam terrarium ze sobą.
Co?
Mam terrarium ze sobą.
Terrarium? No, szukasz nie jakiegoś zwierzaka, <laughs> robaka. <clears throat> Taki, <clears throat> taki las. Ale my idziemy tam dalej. Oła. Kurczę, mi się tu wysypał.
Jeszcze?
Tam gdzie niegdzie ludzie chodzą.
Mm.
To jest właśnie ten las i tam idziemy jeszcze z kilometr w głąb i potem będziemy wracać.
Razem idziemy, bo pójdziemy w inne miejsce.
Bo już jesteśmy hu, hu, hu od samochodu. No, drzewa powyrzucane przez wiatr. Wyrzucane. <clears throat> Wyrwane. Z korzeniami. Dobra, wchodzimy teraz tu.
Nie widziałem, jak tutaj ludzie coś mieli.
Tam już ktoś chodzi, ale to można iść, bo to wiadomo, że dwóch przejdzie, zbierze, a trzeci jeszcze znajdzie.
No, tak. Ale y, świecą się liście. Tak trochę się ciężko zbiera.
No, trochę zbiera.
No, dobra.
Para to mistrz.
O, tu taki ładny muchomorek. <laughs> Fajny. No, se rośnie. Ale tu znaleźliśmy takie coś.
I napiszcie w komentarzach, co to jest.
<laughs> Wygląda jak bursztyn.
I tak jest tu, tu też jest tak.
<laughs> Ale kamień taki, nie wiem co to jest.
Wszędzie jest też, nie wiem, naprawdę ciężkie.
Ciężkie to jest. Jakiś kamień.
Ale taki, taki, żeby był w lesie?
Ale,
To napiszcie, bo my nie, my nie wiemy.
ale taki kurczę, co to może być?
To napiszcie.
Zabierzemy go, nie?
Tak, napiszcie, czy to jest.
Fajny taki kamień, ozdobny nawet może być.
To napiszcie, bo nie wiemy.
Dobra. Co to może być?
No właśnie, co to może być?
Tak, żywica coś zlana. No to lepkie jest, więc...
Do ciebie lekkie.
Ale kurde duże, ja pierniczę. Ciekawe co to jest.
No.
Ciekawe znalezisko, nie?
No, naprawdę, ale w lesie?
<laughs>
To, to powinno być nad morzem, a nie w lesie.
No widzisz. No ale to nie, no to bursztyn to raczej to nie jest, ale
Mi się wydaje, że to jest jak bursztyn albo tęcza.
A gdzie?
Gość z tęczy powstał kamień. Uderzyła tęcza.
No, nie wiadomo.
Nie wiem.
Mama z Karolem nie wiadomo gdzie jest. Zgubiliśmy się trochę. No ale...
No. Ale to, to, to dla taty jest ten kamień.
O, tam jest ale muchomorów.
To napiszcie, bo nie, my nie wiemy. Jeśli wy nie wiecie, no to trudno.
No, może widzowie będą wiedzieć, co to jest. Idziemy tu muchomorki pokazać. Fajnie rosną. Ale muchomorów. Sam, o, tu taki ładny jest. O, jaki ładny muchomorek. Fajny. A tu ile rośnie ich. Tu są jeszcze szówki. O, i tu są muchomorki. Tam jest całe stado muchomorków. Nakrapianych. O, ale ich tu jest. I tu muchomorek. Może zerwiemy i zjemy, bo niektórzy jedzą niby muchomory. Ale fajne. Fajnie to wygląda jak na czerwono. A tu taki jest inny czerwony muchomorek. O, ten taki bordowy aż. Też fajny. Także sobie chodzimy. Ciekawe, co ten kamień taki. No, zwykły kamień jakiś może. Nie wiem, nie znam się. Może ktoś będzie wiedział, co to jest. Kinusia se śpiewa. Mama gdzieś, Basia z Karolem nam znikli. Nie wiedziemy, nie wiemy, gdzie jesteśmy. Zasięgu nie ma, się nie dodzwonimy. No ale powinniśmy... Oj, chyba czarny łepek. Jest. <laughs> Jest. Też rośnie między muchor- muchomorami. Dobra. I szukamy dalej grzybków. O, ale komary tu. O, i ładny. Widzicie go? W tej trawsku. I jest nasz. Wykręcamy. O, jaki ładny.
O, czekaj, ale to są takie...
Borowiczek.
O.
Borowiczek. <laughs> O.
Ale też nazywa się czarno, nie?
No, fajny, nie?
No.
A będziemy go jeść.
Jak ja nie będę jeść, bo nie lubię.
Nie będziesz jeść?
Nie.
No, ty grzybów nie lubisz, no. Ale może się przekonasz.
Boże, ile tutaj tych mokoro, muchoro, mucho, mucho, muchomorych.
Muchomory.
No, trudno to.
No.
Naprawdę dużo ich tu.
No. I ten kamlot.
Ja się, ja się czuję, jak ja się tak mówiłam, to cię, że tam idziemy, no to powiedziałam, że tam jest ten kamień.
No.
Ja tak chciałam go podnieść, nie udało się. I to właśnie tak dla mnie. Dla taty to jest lekkie, a dla mnie to jest jak ten kamień.
Dobrze. No to <laughs> idziemy dalej, nie? Szukamy dalej grzybków.
Tak.
No, ja już go widzę. I jest. Jest, tu sobie rośnie. A, wykręcamy i trochę obżarty, ale jest.
A przy okazji, Ale, przy, ale naprawdę przy, ym, przez ten kamień i przez te grzyby trochę I, to, i Karola.
No, jest grzybek. Ciekawe, gdzie jest mama z Karolem, nie?
No, zgubiliśmy właśnie.
Trzeba zadzwonić, ale nie wiem, czy to jest zasięg. Chyba nie.
Chyba tak.
Zobaczymy. A, słoneczko gdzieś tam się przebija. Zobaczymy, jak to będzie. Czyli jest następny.
Trzymaj się.
Jesteśmy na, przy ambonie.
Wspinaczka na wieżę.
Wspinaczka na wieżę.
Ja też chcę wejść. Dzień dobry. Ej, ale trochę dziwnie jest. No, dziwnie tutaj jest. No, ja nie mam się czego złapać.
Widzisz? Myśliwy.
Bokiem, tam trzeba się trzymać z boku, o.
Daj,
No.
Ja pierdzielę, ale wysoko.
Wysoko?
No trochę wysoko, jakby była nisko.
Mhm.
Skaczemy do góry, do góry. Mogę?
Mokre pewnie jest, co?
Suche.
No.
Chcecie deszcz? To trzymajcie.
No.
I dalej sypiemy.
A, tam jest ławka.
Tam jest ławka, można usiąść, bo tu siedzą myśliwi i czekają na zwierzynę.
No, no nie rzucaj.
No i tak sobie wypoczywamy dzisiaj.
Obróć się tyłem.
No.
Ja się boję.
<laughs> Halo? Halo?
Tata robi jeszcze ten, idź no. Pokiwaj tacie.
Robię jeszcze zdjęcie.
No, jesteście tam czy nie?
Wejdź jeszcze raz.
Karol, weź za tą łapkę. Nie bój się.
<laughs> No.
O ja pierdzielę. Kurna, ale mam stracha.
Stracha masz? <laughs>
Tymczasem ja w Chinach na taką parkour.
No.
Ja pierdzielę, ja mam nogi. Ja się boję.
Ja się boję.
Ej, dobra, to ja dyskotekę tańczę.
<laughs>
Tu chodź.
Ja, ja.
Dobra.
Tutaj.
Basia robi zdjęcia.
No dobrze, no po kolei, no dwóch nie wejdzie razem.
I taki mamy tu burz. Sowę widzę.
Tyłem.
Tu, ale jest nierozwinięta.
Dobrze.
Nie będę jej brał.
Czekaj, zrobię ci zdjęcie jeszcze.
Niech ktoś inny sobie ma. O, sówka jest, ale jest taka malutka kuleczka.
Jeszcze schodź i jeszcze tyłem.
Nie ma sensu brać.
Jeszcze.
Dobra. Już pomału się kierujemy w stronę samochodu, bo już tego szliśmy może z pięć kilometrów, jak nic. Więc trzeba pomału się zbierać z powrotem. Tam grzybów dużo tak aż nie mamy, ale na obiad i na kolacyjkę będzie się cebuli wrzuci, śmietanki.
Nic się nie bój. Dalej, trzymaj się.
Będzie dobrze. <laughs>
Do, do stopnia, jeszcze trochę. Jeszcze trochę.
O, Kinga schodzi z ambony.
Jeszcze trochę na dół, na dół, na dół nogę, na dół nogę.
<clears throat>
Na dół nogę. Na dół nogę. Na dół, na dół nogę, no musisz bliżej przyjdź.
Nara, Kinga zostaje? Kinga zostaje.
No bliżej tu chodź.
Boję się.
O, musisz położyć stopę.
Boisz się?
Dlaczego jak ja zeszłem?
No dalej, schodź. <laughs> Ojej, Kinga się boi.
Kinga, jakbyś była w Chinach
Jest.
No.
na takim parkurze, strach się boi, co ty by było.
Teraz drugą nogę. Na dół nogę.
No widzisz, zejdziesz,
Na dół nogę.
No, Dara.
pomalutku i zejdziesz.
Na dół nogę.
Gdzie, gdzie?
Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. No.
No Kinga, trzymaj ty.
Uuu, lęk wysokości chyba jest.
No. No zmień sobie ręce, tak żeby miał wygodnie.
A nie miałaś? To tak jak ja. <laughs> No.
Jestem po tacie.
A ja nie mam.
Jeszcze dwa. Do końca schodź.
No.
Do, jeszcze raz. Do, do końca.
Kinga, skocz dalej, parkura zrób.
Dobra.
I już jesteś, widzisz?
I skacz.
No.
No, widziałaś, dałaś radę.
Ej, jeszcze, jeszcze raz.
Ale ja się boję.
Nie,
No.
Mam lęk wysokości.
nie.
Dobra.
A wchodzę jeszcze raz, jestem po tacie.
To lecimy dalej. Z lasu. I wracamy już do samochodu.
Już z powrotem. Na dwa obiadki będzie. Dużo nie ma. Dużo ludzi. Ale na dwa obiadki się uzbierało.
Dzień dobry widzowie znowu.
<laughs>
Mam żuki.
Tu jest Kinusia, o.
Mam żuki.
To nie jest Kinusia.
Mam żuki.
Co? Zaraz. No.
Mam dwa żuki.
A
No, Kinusia sobie wzięła. <laughs>
No co mam dwa?
Terrarium sobie zrobiła i...
I mam żuki.
Co, masz żuki? I co robisz?
Patrz, widzisz, one sobie już zrobiły tu. Tu jest jeden, a drugi jest gdzieś w pobliżu, gdzieś tu albo
Aha. No. No, nie wiadomo gdzie.
tu.
No.
gdzieś tu. Nie, tu. No to jest jeden, a to gdzieś inny.
Ajajaj.
Jeden jest do mnie, drugi jest do Karola.
Podróż lasem.
Trudno jest upolować takiego żuka.
Basia chodzi tam jeszcze. No.
Patrz, to mam drugie królestwo.
I tak już zmierzamy ku autu naszemu. I do domku. Jest godzina już, która trzynasta prawie. Także pochodziliśmy cztery godzinki po lesie. Fajnie. Ludzi dużo. No ale jest git. Jest git. Jeszcze zaś w domu wyłożę grzybki, to dogram ile nazbieraliśmy. I co? O, tak, tu wszystko wygląda. Teraz do domku. Mamy jakieś, wiem, dwadzieścia kilometrów. Zajedziemy, zrobi się grzybki, obiadek się zje. I co? I jutro nowy tydzień. Zobaczymy, co to będzie. Może jeszcze wyskoczymy za tydzień na grzybki. Widzimy się już w domku. Ile zebraliśmy, pokażę wam. I to by było na tyle. No i tyle się udało zebrać. W takim na dwa obiady będzie na pewno. Ojej, spokojnie. Ech, dwa prawdziwki. Tam jeszcze jest gdzieś trzeci, ten ugryziony. Reszta czarne łepeczki. Także Pochodziliśmy, odpoczęliśmy w lesie, fajnie, super. Także dziękuję wszystkim za oglądanie, pozdrawiam i coś tam wpadnie później znowu, nie wiem, może znowu z grzybobrania. Mam jeszcze film z meczu, muszę go zmontować, ale to po niedzieli go tam gdzieś wrzucę. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego, cześć.